Jestem z chmurą na rolkach, chodź! E, kurde, mega słaby humor mam. Znaczy teraz już lepiej, ale miałem mega słaby. Zawaliło nam się kilka rzeczy naraz. Pokłóciłem się z jednym z współpracowników u nas w firmie. E, plus dodatkowo zostaliśmy oszukani potężnie na, na naszej płycie. E, ale już jest wszystko git, wszystko zostało załatwione. Co prawda na tym straciliśmy, e, ale to nic, bo ważne, że wszystko jest gotowe. Nałożyło mi się kilka po prostu rzeczy i musiałem sobie zrobić małą przerwę od social media, bo bardzo nie lubię działać w emocjach, a byłem w bardzo dużych emocjach i w związku z tym nie chciałem zrobić jakiejś głupiej rzeczy. No kilka teraz nam się takich tematów, no kilka nam się to właśnie tematów posypało. Tak naraz, kurde, wszystko naraz. Niedobrze, niedobrze bardzo. Ale próbujemy jakoś to ogarnąć. No ale przez to po prostu no nie ma moodu, nie? Przez ostatnie dwa dni no w sumie tylko, kurde, leżę w łóżku i się smucę. Ale stwierdziłem, że może właśnie to jest dzisiaj ten dzień, żeby wyjść sobie na roleczki. Jak z dawnych czasów iść na rolki i odpocząć od tego trochę. A w sumie sport zawsze jest dobry, nie? W takich sytuacjach, jak wam spadnie mood na chwilę, można się zmęczyć, a jak się człowiek zmęczy, to endorfinki pojawiają się. O Jezus, chmura, co ty tam robisz? Piesek tam jest, no chodź, chodź, ej. Chodź. No. No więc tego średnio, co? Plus też ostatnio mam jakiś taki dziwny kontakt z kilkoma ekipowiczami średnio. No i po prostu się tym wszystkim przejmuję bardzo, bo właśnie takie fakapy, coś się tu wysypie, coś się tam wysypie, powodują, że oczekiwania, które mają ludzie w stosunku do mnie, ale też w ogóle do, do, do na przykład firmy, managementu, której jestem prezesem, jakieś są. I nawet oczekiwania wasze w stosunku do, do nas, całej ekipy też jakieś są i nie możemy sobie pozwolić, a przynajmniej robimy wszystko, żeby sobie nie pozwolić, żeby nie stracić, nie? Te, te, w, w, w oczach, w oczach ludzi, więc jak jest coś takiego, to za wszelką cenę chcemy y, jakoś naprawić dany problem, go, go po prostu y, zniwelować, a często to kosztuje albo pieniądze, albo, albo kosztuje, kurczę, zdrowie. No i w tym wypadku obie rzeczy. Ale to nic, to jakby historia... Chodź, Mureczko. To jakby historia, skąd się wzięło to, że mnie tutaj nie było. Te dwa dni w sumie.
No właśnie stąd, że mieliśmy przypał w firmie i z płytą, z płytą ogarnięte już, a w firmie ogarniamy. Dobra, wracam, bo już jest trochę zimno. Tak się jeszcze zastanawiam, że